Jesteśmy w trakcie drugiego dnia zawodów razem z Kamilem Mateuszem. Wczoraj był również z nami Szabolcs Timar. Odwiedził nas specjalnie, przyjeżdżając z Gior. Wczoraj losowanie i ryby nie były łaskawe. Dzisiaj zobaczymy. Mamy drugą. O, tym razem leszczyka. Miejmy nadzieję, że dzisiaj się uda. Wczoraj jedynie Kamilowi udało się jakkolwiek coś złowić i zajął czwarte miejsce w sektorze. No ale na pewno to nie było na jego aspiracje. Ja na samym końcu tabeli, ale w moim sektorze, drugiego końca sektora, wygrał wynik rzędu 53 kg, co jest naprawdę niesamowitą wagą i z tego co wiem rekordem również łowiska. Wczoraj poszliśmy troszeczkę wa-bank, co było na pewno nieodpowiednie przy tej ilości ryb, które mieliśmy. Dzisiaj zdecydowanie ostrożniej. Postaramy się w trakcie po prostu reagować na to, co się będzie działo. Miejmy nadzieję, że uda się te ryby dzisiaj odławiać. No i nie będzie takich przerw jak wczoraj, rzędu kilkugodzinnych. Wczoraj przez 5 godzin miałem 4 brania, jedne spięte i 3 ryby, w tym jedną babkę i 2 klenie. I z wagą 1600 zająłem miejsce w okolicach 10. Ale tak też również bywa. Zobaczymy co dzisiaj. Dzisiaj jesteśmy w bardziej rybnej strefie względem wczorajszej. No, miejmy nadzieję, że każdy po prostu połowi, bo to o to przede wszystkim w tym wszystkim chodzi. Jest przynajmniej cieplej. Wczoraj nas wiatr prosto w twarz nie rozpieszczał. No, miejmy nadzieję też, że to słońce się utrzyma i będziemy mogli trochę tej witaminy D zażyć.
Złowiliśmy 4 ryby. Sąsiad z lewej łowi klenie. Janusz tutaj po prawej dostał większego leszcza. U nas na razie cisza, siadło. Mieliśmy trochę brań takich, których nie udało się w ogóle wciąć, bardzo agresywnych. Zmieniliśmy to koszyk na trochę większy i na dłuższy przypon. Zobaczymy, na razie cierpliwie czekamy. Może te ryby pojawią się po prostu z czasem w naszym łowisku z powrotem. O, a my mamy rybę. Mieliśmy rybę w zaczepie, zaraz po wymianie przyponu na dłuższym. Udało się nam ją z tego zaczepu wyciągnąć. Zobaczmy, co to będzie. Nie wiem, nie widzę, bo światło mi tak świeci, że nic nie widziałem. Okay. Mamy klenia całkiem przyzwoitego. To już takie solidne 500 punktów. Miejmy nadzieję, że uda się je tym razem na trochę dłużej otrzymać i mieć wyższą efektywność i skuteczność w zacięciach. Haczyk też trochę zwiększyliśmy. Tym razem na rozmiar 14. Jeżeli dalej będziemy mieli brania agresywne i niemożliwe do zacięcia, będziemy zwiększać haczyk. Miejmy nadzieję, że nie przeszkodzi to rybom w braniu, a zwiększy skuteczność.
Minęły 2/3 zawodów. Na początku sektora coś tam łowią. Jesteśmy na końcu. Początek jest najbliższym stanowiskiem od Wisły. Mieliśmy kilka ryb, około 8 w sumie. Sąsiedzi chyba podobnie. Janusz tutaj dostał dwa większe leszcze. O, a my teraz mieliśmy branie. Nie, chyba po prostu napłynęła nam jakaś roślinność. Mateusz niedawno po dwóch i chyba pół godzinie dostał pierwsze branie. U niego wygląda to podobnie jak u mnie wczoraj. Kamil też na początku złowił kilka ryb, teraz całkowicie cisza. No i nic, jeszcze zostało trochę czasu. Mamy nadzieję, że te ryby wpłyną do nas. Jeżeli chodzi o towar, testujemy dzisiaj nową zanętę, testowaną właściwie już przez cały tamten rok. Teraz jest trochę udoskonalona. Zobaczymy. Będziemy testować ją jeszcze przez najbliższy czas, więc będziemy widzieć, jak się będzie sprawować. Zbliżamy się do końca zawodów. Udało się. Uff. Mieliśmy mnóstwo szczęścia, bo ryba weszła w zaczep. A, malutki leszczyk, ale to też są punkty. O. Na początku łowiliśmy na samą ochotkę. Potem, no i na to były tylko i wyłącznie brania. Jakieś tam pojedyncze ryby udało się złowić również na pinkę, ale to w momencie, kiedy mieliśmy klenie w łowisku. No a teraz używamy małego gnojaczka dopiętego dwoma ochotkami i też na to udało nam się złowić ostatnie ryby. Po długiej ciszy przeszliśmy na łowienie samą czystą zanętę z dużą ilością gnojaka i jokersa. O, i mamy następną rybę.
Mamy tam jakiś zaczep pod wodą i niestety co chwila koszyk nam tam się zatrzymuje. O, udało się znowu. Łowimy dzisiaj na nowego Armadala Basica F1 12-stopową, 3,6 metra do 80 gram. Wędka bardzo fajnie pracuje pod rybą. Nie jest tak sztywna jak wersja Grand, przez co naprawdę bardzo fajnie amortyzuje odjazdy ryb. Teraz chwilka skupienia. Mamy najtrudniejszy punkt. Jest, udało się. Tym razem klenik, jak też można było sądzić po braniu. Branie z opadu. Taka ryba za 400-500 może punktów. Jak będę miał 5, to będzie dobrze.
6300.
Skończyliśmy naszą nierówną rywalizację z Połańcem. Połaniec w tym roku zaskoczył nas dość mocno. Może nie w tym roku, a w ten weekend zaskoczył nas dość mocno. Małą ilością ryb i dość mocno stanowiskowymi rybami. Ale nie zawsze jest tak, że się da połowić. Raz pod wozem, raz na wozie. Ważne, że fajnie spędziliśmy czas i nasz nowy klubowy kolega Kamil Zamiatała wygrał dzisiaj swój sektor, skończył na trzecim miejscu ogólnie. A cóż o łowieniu? Dzisiaj trochę więcej udało się tych ryb złowić niż wczoraj. Wczoraj mieliśmy 4 brania, dziś zdecydowanie więcej, bo skończyliśmy z wagą 6000 z groszem.
No niestety nie wystarczyło to, ponieważ na otworku całych zawodów byłem w sektorze A dzisiaj. Na otworku wyniki były rzędu 20-18 kg, a ja byłem z drugiej strony sektora, no i tyle co się udało, to te 6000 z groszem wydubać.
Wystarczy, Bartek, dodać to, że pierwsze miejsce całych zawodów to jest Zamek dzisiaj i wczoraj też to był Zamek. Drugie miejsce całych zawodów to jest Otworek.
Tak samo jak wczoraj.
Trzecie miejsce, o sorry, nie trzecie, bo jeszcze Kamil był trzeci, ale powiedzmy, że najlepsza dwójka to jest drugie stanowisko od Zamka i kolejna najlepsza dwójka, drugie stanowisko od Otworka. Także no, w tym roku dosyć słabo jest, jeśli chodzi o możliwość rywalizowania tutaj na Połańcu i nic się nie zmieni, póki ta woda się nie podniesie. Co więcej, te ryby były tylko w tych strefach przy elektrowni i przy samym ujściu do Wisły na pierwszych kilku stanowiskach. Natomiast reszta zawodników, w tym ja, miała okazję rywalizować w bardzo równych warunkach, ale te równe warunki de facto ograniczały się do tego, że się łowiło 3, 4, 5 ryb za całą godzinę. Zupełnie przypadkowych, także no, było ciężko. Niemniej trzeba też szukać pozytywów. Przede wszystkim bardzo fajnie, że Kamilowi udało się zwyciężyć. Zrobił to naprawdę w bardzo dobrym stylu.
A tu nasz nowy klubowy kolega, jeszcze nie w naszych barwach, ale już niedługo. Także gratulacje.
Dzięki.
Gratulacje, Kamil.
Fajnie. W końcu.
Powiedz, jak mówiłeś.
No, to jest skomplikowane trochę łowienie ma. Może nie mamy aż tyle czasu, ale no trudne na pewno łowienie. Pierwsza godzina fajna, później to łowisko cały czas przygasało, ale nie tylko u mnie, tylko w mojej strefie. Sąsiedzi też przestawali łowić ryby. A później 2 godziny to już w ogóle było pustynia i dopiero w czwartej godzinie po małych korektach i też bardzo ważne, kiedy woda zaczęła płynąć, to pojawiły się ryby i u mnie, i u sąsiadów. Ja byłem troszeczkę szybszy, może skuteczniejszy, dlatego udało mi się też wygrać sektor. O niewiele, bo o 200 gram, ale udało się wygrać.
No i dobrze.
Co, jeszcze raz gratulacje i uciekamy.
Gratulacje, panowie.
Do zobaczenia.